Patrz, yy, yy, przerzuć. O, dobra, chwila. Halo?
Halo, no hej Olek.
No cześć.
Jak tam u ciebie?
Dobrze.
Słuchaj, no?
Widziałem, że chciałeś rozmawiać, no, więc czekam na inicjatywę swoją.
Tak, tak, chciałem wczoraj rozmawiać, ale wczoraj była gorący temat, bo oglądaliśmy Szklanę.
Mhm.
Jak jest między tobą i Remkiem?
Mhm.
Już się pogodziliście?
No można powiedzieć, że tak, ale czuję taki dalej, taki, taką złą krew, o, trochę gdzieś tam z tyłu.
To dziwne. To dziwne, co mówisz.
Taki niesmak.
To dziwne. Dzwonię, stary, z konkretną taką rzeczą. Ja rozmawiałem z brusicielami i głosicielami.
No,
To są normalne chłopaki. Oni się z przyjemnością z tobą dogadają, bo pomyśl sobie, że szoter ostatni raz zarabia sobie z tego sianko i jest twoim szoterem, więc zaje... A ty w zamian tego masz zasięgi, które potem widzisz na live'ach. I pytanie brzmi, czy nie...
ale zasięg, ale stary, zasięgi, a jak ludzie mnie nękają, robią mi foty z pod, pod przyczajki, próbują mój adres znaleźć, piszą e, do właściciela mieszkania, żeby mnie wyjebali z mieszkania, to, to nie jest tego warte. Ani nawet jakbym miał, nawet jakbym miał mieć po, nie wiem, trzy tysiące widzów, szczerze, no.
Oczywiście. Olek, posłuchaj. Gdzieś wśród nas na świecie, sprawa sprzed tygodnia, ojebał mnie pewien kondom szachowy na trzydzieści koła papieru. Ojebał mnie na niewygodnej umowie, nawet nie mogę mówić publicznie, o co, jakie wydarzenie chodzi. Uwierz mi, jestem wkurwiony i nie mogę z tym nic zrobić.
Mhm,
Tak działa życie.
mhm,
Każdy z nas kiedyś zostanie ojebany, oszukany albo niesprawiedliwie potraktowany. Natomiast w twoim przypadku osoby te, które działają na twoją niekorzyść, bardzo często widzą w tym wszystkim rozrywkę, zabawę i uważam, że ona jest wskazana do czasu, gdyby nie przekraczała pewnych, pewnych granic, które musiałbyś jasno ustalić.
mhm.
Pogadać z osobami, które tworzą te treści, dogadać się z człowiekiem, który wrzuca na Twitter, powiedzieć, że te treści są troszeczkę dziwne, że boisz się ich.
Ale ja, ale ja, ale ja próbowałem się z nim o- dogadać, ale jak on ż- żąda, że ja w, w, przez e, miesiąc czy tam przez dwa tygodnie no codziennie ludzi przepraszał za to, że odpalam streama i się pokazał, no to to jest trochę lekka przesada i typa totalnie odkleiło, no.
No ale dobrze, no to prowadź dywagację, no.
Chłopa takie wa, wa, chłop, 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 no wiesz, chłop mi zatruwa życie jeszcze zasperzy ze sto tysięcy i się odjebie, no come on.
Nie, no wiadomo, nie ma co, ale nie wiem, kim są ci ludzie, ale są to przede wszystkim twoi widzowie, znają cię na wylot.
No,
Bardzo często punktują twoje zachowania, to ty coś powiesz na live'ie i to to potem trafia do internetu, wiesz o tym.
Halo.
No, no.
Hej, over.
No ja, ja do tego typa od Twittera głosicieli napisałem, chłop jakieś żądania mi stawia, no, no powiem tak, no nie.
No ale jakie? No jakie to są żądania, kurwa? sto koła papieru w euro?
Że, no nie, no że mam, że mam codziennie ludzi przepraszać przez jakiś tam okres czasu, że odpalam streama. No co to, co to ma być?
A, za to, że odpalasz?
Tak, za to, że żyję, no nie wiem, odpalam streama że i że muszą mnie oglądać. A, nie wiem. Chłop mi mówi, kogo mam, że mówi mi, że mam od wszystkich odbanać, odignorować ludzi, którzy no nie dojeżdżają. Co to w ogóle i, i co? No co, co to za warunki?
No dziwne są to warunki, to fakt, aczkolwiek.
Ty, typ mi, typ mi każe wywalić z moderacji jedyną osobę, która próbuje z, z tym wszystkim mi pomóc walczyć. Yy, no po prostu no, warunki nie do przyjęcia. Więc to nie jest tak, że ja nie próbowałem się dogadać. Nie wiem, to jest tak, jakbym gnębił sąsiada, a później powiedział, że się odwalę od niego, jak, nie wiem, jak mi da pięć tysięcy. No to, to nie jest według mnie w porządku w żaden sposób. I z takimi ludźmi nie da się dogadać.
No dobra, a ostatni raz gadałeś z nim?
Dogadałem się z nim w piętnaście minut,
Nie będziesz już zrzucał ich filmów.
bo on jest normalny. Nie no, ja jestem już z ostatnim razem, już jestem pogodzony i jest totalny chill.
I super. I pamiętaj, że to jest twój bardzo dobry shoter, który de facto przynosi ci zasięg i zasługuje na te pieniądze, które z tego YouTube'a zarobi.
Wiem o tym, ale ja, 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 nigdy, ja nigdy nie miałem do ostatniego raza problemu o to, jakie wrzucałem filmy, pomimo że są nawet niewygodne o mnie.
Ich nie ma dużo.
Miał wolną rękę i był totalny chill, nie ingerowałem w tego, nawet nie próbowałem, nie?
No dobrze, ale to też pod kątem przyszłości, gdyby były jakieś niewygodne rzeczy, a takie też może się zdarzyć, ostatni raz chciałby dodać, to powiedz mu, żeby na przykład usunął to gdzieś za dwa dni, albo żeby nie zostawało dla, dla sponsorów potencjalnych, żeby ludzie jak chcą zobaczyć, to zobaczą, żeby nie, nie szła w eter wiadomość, że to jest cenzura.
E, ale nie, nie,
Musisz pracować nad tym, jak cię będą postrzegawać klienci.
ja mu, e, ja mu e, nic nie blokuję, po prostu nie chcę, żeby wrzucał filmów o, o dziewczynie, jakiś, jakiś likował adresów, miał w miniaturach jakieś adresy moje i inne rzeczy takie i tyle. A głosiciele, ten, ten Twitter to jest ostra przesada i naprawdę, ja, ja nawet nie wiem, no może mogę pokazać, nie wiem, tą wiadomość, żeby nie było, że, że w farmazonie e, próbowałem się z tymi ludźmi dogadać. E, tutaj jest co, co do mnie pisał, pokazuję na streamie.
Ja mogę pokazać, czy nie?
E, no ja to pokażę na streamie, więc tak.
Okej, bo ty masz streama.
Tak, rozumiem, że możesz się czuć osaczony. Adres, który jest udostępniony, to adres Poczty Polskiej, który jest dostępny publicznie. Ogólnie on wcześniej o, o, ustalił adres, tylko później zmienił, bo zreportowałem jego kanał, więc to jest jakby co kłamstwo. Każe mi wywalić no, najbardziej pomagającego moderatora, żeby rewers zwrócił na moderatora, unignore, unban all, lub podaję ci listę, którą odblokowujesz.
Później zmienił, bo zreportowałem jego.
Codzienne, codzienne przeprosiny dla głosicieli, że muszą wchodzić do ciebie na streama przez czternaście dni streamów. I tak jakby powiedziałem mu, że są absurdalne żądania i jedyne, na co mógłbym się zgłosić, to po prostu, żeby moderator odzyskał rewers, ale no chłop tak jakby, chłop mnie nęka i ma jeszcze do mnie żądania. Ja, ja rozumiem, że no nie wiem, jakbym, kurde, no cokolwiek zrobił, nie? Ale no, no, no powiem tak, no dno człowieka ze mnie, jak na to się zgodzę, będę ludzi przepraszał i tak dalej.
Nie no, są osoby, które przepraszają i żyją po dzień dziś.
Taki...
Dziękuję, Siwy. Natomiast nie sugerowałbym, żebyś go przepraszał, tylko dogadał z nim, porozmawiał bardziej, no nie wiem, stanowczo. Ciężko zasugerować na streamie, ale to wszystko wywodzi się od ciebie, Olek.
Dla mnie to jest, dla mnie to wygląda tak, jakby ktoś chciał mi wpierdolić konia trojańskiego, jeszcze mam za to przeprosić i żeby się ktoś ode mnie odjebał. No brzmi jak jakiś motyw tragiczny z jakiejś lektury, tak szczerze.
A co realnie, jak realnie wpływają ci samo, samozwańci yy, głosiciele Bruce'a na twoje życie?
Ja mogę...
Co zrobili najgorszego? Bo widziałem zdjęcie, które jest grubą przesadą, to widziałem.
No piszą do... Robią mi zdjęcia z ukrycia, piszą do właścicielki mieszkania oraz do biura y, mieszkania y, najróżniejsze maile, nawet już takie wymyślone, niestworzone, żeby mnie wyjebali tutaj, gdzie mieszkam wraz z dziewczyną. Y, Co jeszcze robią? No straciłem jakieś siedemdziesiąt do stu tysięcy ze wszystkich współprac i współprac, które mógłbym dostać.
Nie pierdol, kurwa, bo z trzydzieści koła straciłeś, nie mi to mań.
Więcej, więcej, siedemdziesiąt tysięcy.
No to sto czy siedemdziesiąt?
No dobra, no sto to tak przesadziłem, siedemdziesiąt koła. Ale tak powiedziałem, no, no.
Dalej mi to manisz.
Za to, co mógłbym dostać i za to, co straciłem. Mówię też o tym, że za to, co bym dostał. Tak, wiadomo. E, no i co? Mm, mm, daj mi chwilę pomyśleć, bo ja potrzebuję pomyśleć. No, pisali do, do pracy moich przyjaciół, Artura na przykład.
Do menadżerów też jakieś chamskie maile, żeby, nie wiem, ewentualnie on mógł stracić pracę, bo tam coś opowiadałem. Doksowali mnie, dziewczynę moją i także mamę mojej dziewczyny, wypisując prywatne dane na publicznych forach czy na czatach osób, które sobie tego nie życzą, co według mnie jest łamaniem prawa. No i, i ja mam z takimi ludźmi się jeszcze ich przepraszać, pełnić ich warunki.
No, ja bym uważam, że powinieneś się dogadać.
Dla mnie to jest...
Dowiedzieć się, jaki jest ich cel, bo póki co tylko negocjowałeś o siebie, skupiłeś się na sobie. Jaki jest cel tych ludzi? Czym ich tak podkurwiłeś? Przeszłością. Zakładamy, że tą przeszłość chcesz już, żeby, żeby ludzie o niej zapomnieli, żeby nie miała miejsca.
Według mnie... Ja powiem tak, ja dużo zjebałem rzeczy, ale jestem ziomkiem, który chce stanąć na prostą, wyjść na prostą i się życiowo ogarnąć. Rzuciłem papierosy, nie jem śmieciowego żarcia, poznałem fajną dziewczynę, z którą zamieszkałem, nie wydaję jakiegoś, nie wiem, pieniędzy na byle gówno. Naprawdę się staram, nie? Chcę być zwykły, jestem zwykłym ziomem, który chce wyjść na prostą. Założyłem działalność gospodarczą. Płacę Z U S podatki, jak prawdziwy obywatel. Serio, no ja nie wiem, no chcę wyjść na prostą.
Szacun.
Ja po prostu jestem zwykłym ziomem, który chce wyjść na prostą. Poza tym tyle, ile ci ludzie kosztują mnie nerwów i stresu i mojej dziewczyny, to jest no bardzo dużo. Tak jakby no... No to tyle ode mnie. Tak jakby co, co, jaki oni wpływ mają.
Mm. To jest kurwa tak proste, tak trudne zarazem.
To znaczy?
To znaczy, że nikt za ciebie tego nie zrobi. Bo to są tylko rozmowy z ludźmi. Z ludźmi, którzy ci w jakimś stopniu uprzykrzają życie, mają w tym wszystkim interes. Musisz dowiedzieć się jaki, ustalić warunki, ale nie żeby oni stawiali ci warunki. Olek, jesteś streamerem. I zadbaj o swój wizerunek, nie dawaj im powodów do tego, żeby cię jebali. To się uspokoi.
No ale ja no nie od, od dłuższego czasu no nic nie odwalam. No jak według mnie nic nie odwalam głupiego już od dłuższego czasu. Jak ktoś się przywala, to już opierdolę, bo nie ma o co, według mnie.
No o co chodziło z dramą z Overpołem? Przecież obaj byliście na tym samym I R L-u.
Ja już wyraziłem się w tej dramie, co, co uważam i nie chcę o tym rozmawiać według mnie. Ja na tej dramie nie zrobiłem nic niestosownego wobec nikogo i, i na tym chciałbym zakończyć. Już się wypowiedziałem.
No dobra, a o co w niej chodziło? Bo ja na przykład nie wiem. Naprawdę, obejrzałem tyle co u Szklany.
Nie chcę do tego wracać. Możesz zapytać później Remigiusza i tak dalej.
To chuj, to Remigiusz tu siedzi.
No bo
Spytam Remigiusz, co tam się wydarzyło, że Bruce się obraził?
O, halo, słychać mnie?
Tak.
Coś się zepsuło, nie było mnie słychać, ty, ale jaja. Yy, no w ogóle wydaje mi się, X N, że ci odkleiło, nie? Na początku powiem, żeby negocjować z terrorystami.
To źle zabrzmiało, nie o to chodziło, ale słuchałem go uważnie i chciałem dać mu powiedzieć wszystko bez przerywania. Dawaj dalej.
Okej, no dobra, no to generalnie o co chodziło w dramie? No chyba wiesz, o co chodziło w dramie.
Wiem o Wandera, ty, wiem tyle co ze Szklany wiem, naprawdę.
Skoro...
Że Wander...
No ta, no to, no to, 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 to wydaje mi się, że wszystko wiesz, jakby wszystko wiesz, wszystko w tej dramie chodziło i tyle.
No to, no to kurwa, przecież siedzieliście obok, sobie, obok siebie, kiedy powiedział, że Renata zrobi mu loda. Czy to są powody, żeby przyjaciele ze sobą się kłócili? Nie wiem, tak tylko pytam.
Ale ja się nie, kłó- ja się nie kłócę, ja się nie kłócę. W sensie, no wydaje mi się, że to serio nie jest temat, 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 temat na streama, jakby ja mógł, mógłbym o tym pogadać, ale generalnie no, nie, nie ma, nie ma sensu patrząc na Bruce'a, serio, nie ma co
też tak uważam. I też już
No to wypadałoby porozmawiać na ofie w tych wszystkich ciężkich czasach internetowych.
dobijać.
Natomiast w kwestii głosicieli też uważam, że powinieneś z nimi rozmawiać, ale niekoniecznie godzić się na warunki, tylko dać alternatywę, dopytać.
ja powinienem rozmawiać, ja powinienem, ro, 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 powiem szczerze, ja powinienem zacząć rozmawiać, starać się i pisać z ludźmi, którzy lubią moje streamy, mnie oglądają, ludzie na Discordzie, którzy mi piszą yy, i tym ludziom powinienem według mnie poświęcić czas, nawet jak jest, jest ich trochę mniej, ale wiem, że jeszcze są ludzie, którzy mnie lubią, albo chcą sobie tu siedzieć, albo słuchają mnie w tle. Ja uważam, że tę resztkę pozytywnej energii im powinienem poświęcać, tak szczerze. Na Discordzie jest czas po, pogadać z nimi na Discordzie, jak zapytać ich, czy są rasta, jak są rasta, troszeczkę zbliżyć się tak, stworzyć trochę lepsze community z nimi i wydaje mi i to jest mój obecny, obecny cel jako streamer, niż próbować dogadać się, tak jak to powiedział, jak tak powiedział Remigiusz, z terrorystami. <clears throat>
No i git, czyli jebać terrorystów, robią swoje, a ty robisz swoje, trzymasz się tylko z ludźmi, którzy dla ciebie chcą dobrze, oglądają ciebie i cię lubią.
I No tak jakby... No. To znaczy wolałbym, żeby oni zostawili mnie w spokoju, bo no serio chcę wyjść na prostą. E, I według mnie już dawno odpokutowałem wszystkie głupoty, które porobiłem.
No.
Ale no, no wydaje mi się, że jak ładnie poproszę, to się nie odwalą, nie? I nie zostawią mnie. No tak, więc to jest taka trochę wojna z wiatrakami, gdzie tylko stracę na tym czas, energię i psychę. Więc wolę, wolę tak jakby, nie wiem, poświęcić ten czas moi, moim widzom, którzy, nie wiem, nawet tym hejterom, bo hej, mówię to o widzach też hejterach, bo ja już mam trzy grupy widzów. Hejterzy, widzowie, ci to są dobre ziomy i ci głosiciele.
Ale mnie dziwi w ogóle tego, jakby pogódka z ostatnim razem mimo wszystko. W ogóle ja, ja, ja mam teorię, że ostatni raz to jest twórca głosicieli na Twitterze.
Nie, ja się, nie, ostatni raz wydaje mi się, że ma resztki, kurwa.
Bo wtedy, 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 wtedy kiedy profil powstał, plus minus, w sensie zaczął, zaczął być popularny, ostatni raz na swoim Discordzie wrzucił linka do niego, żeby, żeby wchodzili.
Wydaje mi się, że ostatni raz ma trochę... <clears throat> Ostatni raz wydaje mi się, że ma trochę empatii człowieczeństwa w sobie.
To jest sus. To jest sus fest, nie? Jak coś z ostatnim razem.
No dobra. No Bartek prowadziłeś rozmowę, więc możesz kontynuować, chyba że nie, nie wiesz co jeszcze.
No nie, wysłuchałem, co mówisz, fajnie, że znasz swoje cele. Pracuj, stary, nad tym, co faktycznie, trzymaj się tego, co powiedziałeś. Będzie dobrze, utrzymając się twojego planu. Każde twoje słowo, które będzie gdzieś podchodziło pod działalność grupy zorganizowanej terrorystycznej, dasz im powód do tego, żeby cię postowali, będą cię postować. Ja bezapelacyjnie uważam, że to zdjęcia z przyczajki, niezależnie czy planowane, czy nie, likowanie adresu dziewczyny bądź jej pracy, wyglądu jest słabe. Najzwyczajniej po ludzku słabe, chujowe. Ale to wie każdy. Jak ty to ugryziesz, to nie wiem, bo to od ciebie zależy. I moim zdaniem z takimi ludźmi też można porozmawiać. Dowiedzieć się, o co chodzi, jak nie, to ich odciąć, nie dawać jebania, oni sami pójdą. I tyle. Chociaż za każdym razem, kiedy używam tego argumentu public, ludzie broniący jebaczy Bruce'a mówią, że sam to zlikowałeś, że sam to pokazałeś, że oni tylko to przekazali. I to też jest kurwa prawda, więc może uważaj, co mówisz i co wrzucasz do internetu. I będzie git.
No dobrze.
Dobra, nie ma, nie ma co. Postrzelaj se wreszcie. Ja idę z Remkiem na szachy.
Dobra, to miłego grania w szachy. Ja mam, Remek, do ciebie pytanie. Ja się zmutuję na moim streamie, dobrze, żeby na, nas nikt nie słyszał. W sumie, Bartek, jak zmutujesz, to też możesz posłuchać.
To czekaj. No. Ale co jest z tym złego? Co jest z tym serio złego? Nie no, Bruce to...
Dobra. Odmutowałem streama, no.
W najbliższej przyszłości będą. Jeśli chodzi o mnie.
A ja myślę, myślę, że, że może być ciężko, Brusik.
Ja myślę, że ja idę z overpowem na szachy, wiesz?
Czemu?
W sensie ja, ja no, po, będzie chęć na Lola, to pogramy. Ja, mi się wydaje, że generalnie co? No na razie mi się w Lola nie chce grać, mam in, inne tematy do grania. W sensie na pewno, na, na pewno Liga Legend będzie.
Mm.
No jak będzie miał chęć, no to zobaczymy, nie?
No dobra. Ja bym chciał zapomnieć o tej całej sytuacji jakoś, żeby to nie wiem i tyle, no. I nie gadać o tym.
Spoko. No i nic, fajnie, fajnie, że pogadaliśmy i super.
Dobra.
I wszyscy, wszyscy, wszyscy wiedzą. Elegancko. Over, gramy w szachy?
<laughs> Możemy pograć, możemy pograć w szachy.
No to dawaj, bo ja zaraz muszę lecieć.